Dozwolone do 21, tą 28. edycją wpisaliśmy się w kalendarz europejskich festiwali. Tydzień temu zakończył się festiwal w Cannes, jutro kończy się festiwal krakowski, a my dzisiaj. Także to bardzo ważna impreza, sądzę, która też ma ambicje promowania europejskiej kultury. Festiwal trwał od 23 maja do dnia dzisiejszego. Zaprosiliśmy wszystkich uczestników festiwalu, którzy nadesłali filmy, a komisja kwalifikacyjna stwierdziła, że to te filmy. W ogóle filmów wpłynęło 130, 50 amatorskich, 50 studenckich. Wybraliśmy do pokazów konkursowych 61. Także tych najlepszych. A kto się okazał w samej czołówce, to potem się Państwo dowiecie dzisiejszego wieczoru. Co ja bym chciała jeszcze powiedzieć przy tym festiwalu, ważną rzeczą jest to, że myśmy w przygotowaniach postanowili połączyć warszawskie dzielnice i podpisaliśmy 8 kwietnia, choć przygotowania trwały dość długo, porozumienie między czterema warszawskimi dzielnicami Bemowo, Bielany, Ursus, Żoliborz. Prawdopodobnie pierwsze takie porozumienie w dzielnicy, w mieście Warszawa, które połączyło dzielnice promocji kultury w organizowaniu takiego dużego wydarzenia kulturalnego.
Ale tutaj, jak mieliśmy już takie miejsce na podpisane porozumienia, do tego przyklasnęła temu wszystkiemu bardzo mocno pełnomocnik prezydenta miasta stołecznego Warszawy, pełnomocnik do spraw tytułu Europejskiej Kultury, Stolicy Europejskiej Kultury 2016, pani Ewa Czeszejko-Sochacka. Powitaliśmy panią Ewę. Teraz witamy zarządy czterech warszawskich dzielnic. Zarządy reprezentowane są dzisiaj przez burmistrzów dzielnic. Burmistrz dzielnicy Bielany, Rafał Miastowski. Dzielnicę Bemowo reprezentuje wiceburmistrz do spraw kultury Paweł Bujski. Dzielnicę Żoliborz reprezentuje burmistrz Krzysztof Bugla. I dzielnicę Ursus reprezentuje burmistrz dzielnicy Wiesław Krzewik. Mamy jeszcze obecnego wiceburmistrza dzielnicy Ursus Janusza Wrakomskiego, od którego zaczęła się przygoda z podpisywaniem porozumienia między dzielnicami. Festiwal się odbywał w Centrum Kultury Bemowskim, Centrum Kultury Art Bem. Witamy pana Roberta Panewczyńskiego. Jest na sali. Odbywał się również w Centrum Kultury Arsus z dyrektorem Bogdanem Łopuszczyńskim. W Warszawskiej Szkole Filmowej, jeśli jest przedstawiciel, dyrektor Karubin, to witamy serdecznie. I Mediateka Kształteka, filia Biblioteki Publicznej na Bielanach. Witamy pana Karola Tomagę. I witamy oczywiście pomysłodawcę festiwalu. A taki pomysł zrodził się 28 lat temu w głowie obecnego dyrektora Biblioteki Publicznej Dzielnicy Bielany, przewodniczącego Federacji Niezależnych Twórców Filmowych, Witolda Kocha.
Myślałam, że Barack Obama do nas wpadnie, ale myślę, że w następnym roku mamy szansę. A na razie cieszę się bardzo z naszego spotkania. Uważam, że takie inicjatywy i to, że Państwo chcieliście wziąć udział w naszym festiwalu, sprawią, że Warszawa będzie miała większe szanse na otrzymanie tytułu Europejskiej Stolicy Kultury. Widzą Państwo tutaj ten baner, jest wyraźnie napisany, że Warszawa jest najlepszą kandydatką do tytułu Europejskiej Stolicy Kultury 2016.
Ten werdykt zapadnie 21 czerwca. Trzymajcie kciuki za Warszawę. Dlaczego? A dlatego, że Warszawa chce być miejscem spotkań, takim miejscem spotkań, jakiego jesteście świadkiem dzisiaj. Że wprawdzie część ulic była zamknięta, ale prezydent Stanów Zjednoczonych oglądał w budowie Muzeum Historii Żydów Polskich, że wy tutaj jesteście, że przyjechali wasi koledzy z wielu krajów Europy i świata, że wszyscy razem rozmawiamy, że wszyscy razem spędzamy czas i wymieniamy się doświadczeniami. Warszawa chce być takim miejscem spotkań kultury przez wiele lat, a Europejska Stolica Kultury to jest wprawdzie rok 2016, ale już, jak powiedziałam, 21 czerwca dowiemy się, czy będziemy mieli ten tytuł i tym miejscem spotkań może się stać od zaraz. Od zaraz dla Europy. My wiemy, że jest takim miejscem spotkań, ale nie wszyscy o tym wiedzą. Dlatego dziękując za ten festiwal, dziękując za to, że się włączyliście w taką artystyczną rodzinę, jaką w tej chwili staramy się tworzyć, liczę na wasz przyjazd w przyszłym roku, czyli dziękując za ten rok, zapraszam do przyszłego roku. I jeżeli ten tytuł Europejskiej Stolicy Kultury wygramy, obiecuję, że w przyszłym roku będzie jeszcze większe wsparcie dla takich inicjatyw i szczególnie dla tej. Także miłej zabawy i dziękuję wam bardzo.
Szanowne jury, szanowni moi zacni koledzy, bo rozumiem, że mogę też mówić w ich imieniu, pani dyrektor. Z tego co wiem, tutaj szepcą, upoważniają mnie do tego. Ja bym bardzo serdecznie chciał podziękować wszystkim ludziom, którzy się zaangażowali przy tym, bo my to tylko jesteśmy, jak ja to mówię, te kwiatki w kożuchu, ale to szanowne jury, szanowni dyrektorzy, szanowny zespół organizacyjny, czy przede wszystkim wy, młodzież, która oceniała i która brała w tym udział, jesteście tym, nazwijmy to, ziarnem, które w przyszłości ma dać czy to filmowi polskiemu, czy też filmowi zagranicznemu najlepszy plon. Dlatego bardzo, bardzo serdecznie dziękuję, gratuluję wszystkim osobom wyróżnionym, o których się za chwileczkę dowiemy i mam nadzieję, że rzeczywiście, jak to powiedziała pani pełnomocnik Ewa Czeszejko-Sochacka oraz pani dyrektor tego festiwalu, spotkamy się za rok. Dlatego jeszcze raz w imieniu swoim kolegów, burmistrzów, kolegi Bujskiego, kolegi Bubli, kolegi Krzemienia oraz Janka, bo jest też z nami, pana Komskiego, bardzo, bardzo serdecznie dziękuję i zapraszam za rok do Warszawy. Może to nie będą już tylko 4 dzielnice, może będzie nas więcej, może mniej. Wszystko zależy od pani pełnomocnik Ewy Czeszejko-Sochackiej.
Filmowego Dozwolone do 21.
Jury w składzie pani Aleksandra Nieśpielak, pani Agnieszka Prokopowicz, pan Stanisław Puls i Paweł Łęcki, przewodniczący. Po obejrzeniu ponad 60 realizacji filmowych zadecydowało o wyróżnieniu następujących obrazów. Ogród, reżyseria Józef Gałązka.
Gratulujemy nagrody.
Mama. Pani reżyser powiedziała, że to zabieg celowy.
Nagrodę wręczy pełnomocnik prezydenta miasta stołecznego Warszawy do spraw tytułu Stolicy Europejskiej Kultury, pani Ewa Koziołek-Matołowska.
Bardzo serdecznie gratuluję, cieszę się i mam nadzieję na dalszą współpracę.